Siemanko! Nie chciało mi się już nagrywać, ale dobra. Mówię, to dla was, albo nie, czekajcie. Żartuję. To dla was jest. Na codzienne zmienić dziewczyno, wiesz co, nie możesz tak wejść. O. Mhm. Wiesz, możesz prysznic. Nie, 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 nie. Co ty, co ty robisz, no? Kobieto. I tak ty zaraz musisz iść do pracy, więc... Katrin zaczyna pracę za około godzinę. Katrin zaczyna pracę za około godzinę. Dziewczyno! Idź się umyj, idź się umyj, bo tak nie możesz pójść do pracy. Nie! Powiedz, że wyjść z pracy. O matko. Dobra. A ty kiedy masz iść zamiar do pracy, tak? Ech. Za trzy dni, o Jezus. A ty masz zamiar e, wrócić o dwudziestej drugiej. Mm. <gasps> Nie, nie będziesz mogła. Nie, nie możesz. Idziesz spać, idziesz spać, bo jutro... O! Katrin dostała zadanie, o matko, inspiracja układ, e, pułapek szybko. Ach! Układ, który zbudowała Katrin, naprawdę przykuwa uwagę. Nie było łatwo otworzyć idealne okrągłe dziecięce pułapek za pomocą kwadratowych pudeł. Ale ustawienie ich różnych bokiem do przodu było genialne. Wystawa miękkich pułapek szybko się wyprzedała. Poprawa ceny mała. Mała. Świetną robotę wykonała. Uuu, Katrin, naprawdę Katrin. Kat... O matko. Katrin, weź szybciej prysznic, proszę cię.
Idź spać, idź spać, idź spać, no idź, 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 bo zaraz musisz wstawać. Bo zaraz musisz wstać. Znaczy, do, do szkoły musisz wstawać. Korzystaj. Mm, głodna. Oj, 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 oj. E, czekajcie, pokażę wam mój domek. O, to taki wygląda mój pokój i mojej siostry, kuzynki. E, no, tutaj, o, takie coś. No, nie. Przepraszam. Wytrzyj to. No, idź spać. Mm. Nagrałam cztery i czterdzieści trzy sekundy. No Jezus, głodna jesteś. O matko. Zjedz to. No idź, idź. A jeszcze jest to, ktoś zrobił normalnie. Nie, nie rozmawiaj z nią. Ty masz <laughs> iść spać. <coughs> No, dobra. Szybko się umyj. No dobra, idziesz. Pospaczyję, potrzebuję zabawy. Zająć się czymś ekstra. To zjedz to. Ech. Zaczynają za chwilę szkołę. No i zapomniałam znów odrobić lekcję. Super, super, normalnie super. Codzienny drugi. No, albo nie, będzie pierwszy. Okej. Okay. Jeszcze ma, macie. Ile to zjedz? Coś, coś na szybko. Coś na szybko. Mleko, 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 zapić mleko zjedz. Wypij. No, a ty jak zwykle musisz to zjeść.
E, jest romantyczną, romantyczni Simowie bywają ciaży i dłuższym czasu była swoje życie. Matko, matko, matko. No wiem. Mieliście zdjęcie zrobić. Już, już, już. Mm, no to ja dziś zakończę na tym odcinek. Ty pójdziesz spać. Yy, ja dziś zakończę na tym odcinek, bo yy, już nie mogę nagrywać. Po prostu zakończę na tym odcinek i wstawię go na YouTube'a. Jeszcze jutro może jakiś film się znajdzie w mojej gr, g, GlamOli. No. No to do widzenia.